Dzień dobry Państwu. Witamy wszystkich na konferencji prasowej poświęconej Narodowemu Dniu Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Kresach, na Wołyniu i Małopolsce Wschodniej. Konferencję zorganizowały środowiska Konfederacji, struktur opolskich. Moje nazwisko Paweł Janka. Będą od nas mówić trzy osoby w takiej kolejności, jak Państwu przedstawię. Chcielibyśmy zwrócić uwagę na to, co w zasadzie jest w Polsce w tej chwili dosyć ważne, czyli co tak naprawdę, jak naprawdę ten temat powinien być potraktowany i zakończony, bo on ciągle, wszyscy wiemy, ciągle powraca i w zasadzie kładzie się takim cieniem na stosunki polsko-ukraińskie. Będzie mówił lider Konfederacji Opolskiej, pan Włodzimierz Skalik, Bartłomiej Czuchnowski z Ruchu Narodowego i Karol Tobolak także z Ruchu Narodowego. Zapraszam.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Opola, Opolszczyzny. Opolska Konfederacja pamięta. Opolska Konfederacja pamięta, ponieważ dziś mija 80. rocznica bestialskiego ludobójstwa, które miało miejsce 11 lipca w niedzielę 1943 roku na terenie Wołynia i Małopolski Wschodniej. Drodzy Państwo, nacjonaliści ukraińscy w perfidny, przebiegły sposób wykorzystali fakt gromadzenia się Polaków, katolików tego dnia w świątyniach, fakt, że Polacy tego dnia gremialnie podążali na mszę świętą, stanowiło znakomite ułatwienie w realizacji ludobójczych planów ukraińskich nacjonalistów. Drodzy Państwo, 11 lipca 1943 rok to jest zaledwie jeden dzień hekatomby trwającej całe miesiące i lata. Wszak to jest dzień symboliczny, ale mord na mieszkańcach tej ziemi trwał już szereg miesięcy, w zasadzie od 1939 roku i trwał jeszcze kilka lat po zakończeniu II wojny światowej. Drodzy Państwo, gdy spojrzymy na skalę tego ludobójczego procederu, można stwierdzić, że jest to skala przekraczająca wręcz znacząco skalę ofiar na przykład Powstania Warszawskiego. A jeżeli chodzi o zbrodniczy i bestialski sposób dokonywanego mordu na całych rodzinach, na kobietach, dzieciach, niemowlęciach, Jest to wydarzenie nie mające precedensu w tej części świata. I drodzy Państwo, mimo tej skali, mimo tego okrucieństwa, nie możemy się doczekać godnego, należytego tym ofiarom czynu upamiętniającego, chociażby tak jak państwo polskie dokonało to w odniesieniu do ofiar, do tych, którzy zginęli w Powstaniu Warszawskim. Drodzy Państwo, ale żeby tego dokonać, musi być wola polityczna. Musi państwo się w to włączyć, bo dzisiaj głównie to upamiętnianie, gromadzenie dokumentów, gromadzenie zeznań odbywa się dzięki inicjatywie organizacji społecznych, różnych stowarzyszeń, fundacji. Takich jest też wiele na Opolszczyźnie. Chociażby środowisko prezesa Witolda Listowskiego w Kędzierzynie. I drodzy Państwo, skalę tego okrucieństwa na przykład obrazuje wystawa zorganizowana przez Stowarzyszenie Kresowian właśnie z Kędzierzyna, gdzie ta wystawa niestety okazuje się, jest w bardzo wielu miejscach w Polsce niemile widziana. Wręcz odmawia się jej publicznej ekspozycji. Drodzy Państwo, ta książka, którą wspólnie wydrukowaliśmy jako Fundacja Osłuchowa, wspólnie ze Stowarzyszeniem Kresowian z Kędzierzyna, ukazuje w sposób bardzo wymowny to, co się działo 80 lat temu na Wołyniu i Małopolsce Wschodniej. Te obrazki pokazują konkretne wydarzenia. W opisie macie Państwo tutaj wskazane dokładne miejsce, wioskę, gdzie w ten, a nie inny okrutny sposób mordowano Polaków. Drodzy Państwo, Konfederacja Wolność i Niepodległość wykazuje wolę polityczną. Jeżeli tylko będzie nam dane, z ogromną determinacją będziemy domagać się należytego pochówku, ekshumacji ofiar, należytego pochówku, zaangażowania państwa w badania naukowe. Przecież to są wydarzenia, które wymagają bardzo starannego zdokumentowania, właśnie zaangażowania instytucji państwa i Konfederacja Wolność i Niepodległość będzie się tego domagać, tego się domagamy i uczynimy wszystko, by do takiego udokumentowania doszło.
Drodzy Państwo, to jest kwestia przeszłości, ale te wydarzenia, o których dzisiaj mówimy, mają odniesienie również co do przyszłości. Bardzo martwi nas odradzający się banderyzm na terenie kraju sąsiadującego z nami, na terenie Ukrainy. To jest bardzo niepokojące zjawisko, jeżeli państwo sąsiadujące z nami swoją integrację, swoją przeszłość głównie opiera na kulcie morderców i ludobójców. Proszę sobie wygooglować mapy w internecie, mapy ulic i miejscowości, w których znajdują się pomniki Bandery i jego współpracowników, tych, którzy dowodzili oddziałami nacjonalistów ukraińskich przy mordowaniu Polaków. Jest to mapa, która stawia włosy na głowie. Przerażające jest to, co może nas spotkać w przyszłości, jeżeli my się z tą przeszłością nie uporamy. I państwo polskie w tym momencie milczy, zgadza się na to, by sąsiadujące państwo opierało swój fundament, swoją historię na zbrodniarzach i mordercach. Drodzy Państwo, dzisiaj to nie jedyny moment naszego zaangażowania. Już od wielu dni uczestniczymy w wielu wydarzeniach. Nie sposób w tej chwili wymienić wszystkie wydarzenia, które miały miejsce i które będą miały miejsce. Odsyłam Państwa na stronę krwawaniedziela80lat.pl. Krwawaniedziela80lat.pl. Tam Państwo znajdziecie również program tego, co się wydarzy w Kędzierzynie w najbliższą sobotę, 15 lipca. Wszystkich mieszkańców Opola, Opolszczyzny zachęcam do wyjazdu do Kędzierzyna, do udziału w tych corocznych uroczystościach. Bardzo dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, obchodzimy dzisiaj 80. rocznicę tragicznego ludobójstwa na Polakach dokonanego przez nie tylko, jak to często się mówi, banderowców, OUN, UPA, ale przede wszystkim przez ukraińskich sąsiadów, którzy grabili, mordowali i palili dobytek Polaków, którzy mieszkali na Kresach Wschodnich. Domagamy się ekshumacji jako nasze środowiska, dlatego też obserwowaliśmy ostatnio premiera Morawieckiego w Puźnikach, gdzie jedyne miejsce chyba na Ukrainie, gdzie ta ekshumacja była prowadzona. I jest to miejscowość silnie związana również z naszym regionem, bo mieszkańcy, którzy ocaleli z tej tragicznej zbrodni, mieszkają dzisiaj w Niemysłowicach pod Prudnikiem.
Staramy się przede wszystkim pokazywać, że ten nacjonalizm ukraiński, banderowski był najgorszym z nacjonalizmów. Można go śmiało zrównać z nacjonalizmem niemieckim, bo się również na nim wzorował. Nie zgadzamy się na to, by pomniki Bandery były stawiane, zwłaszcza w obliczu, kiedy Polska ostatnio pomagała Ukraińcom w ich wojnie z Rosją. Wiemy, jak bardzo ta ziemia kresowa, z której wielu z nas pochodzi, wiele osób naszych rodzin ma korzenie właśnie na Kresach Wschodnich. Także ten region jest silnie związany i tu właśnie w Opolu musimy to podkreślać. Wiemy, że bandy UPA mordowały Polaków i jakby dzisiaj te pomniki Bandery nadal są stawiane, nawet w obliczu tej wojny. Musimy zawsze walczyć o prawdę, bo ziemia kresowa, mówię, była mordowana przez NKWD, przez OUN-UPA, przez Niemców, przez wiele innych nacji. Dlatego też to środowisko kresowe, które my również też stanowimy, musi dbać o zachowanie przede wszystkim tej pamięci, pamięci o dziedzictwie kresowym, o kulturze kresowej i o wszystkich ofiarach, które tam spoczywają. My często kierowaliśmy się hasłem jeden naród ponad granicami. Jeżeli nawet tamte tereny dzisiaj nie leżą w granicach Polski, my będziemy walczyć o to, by członkowie naszych rodzin dostąpili godnego pochówku, na który zasługują, katolickiego pochówku, tak jak byli też mordowani w kościołach. Dziękuję serdecznie. Oddaję głos koledze Karolowi Tobolakowi.
Szanowni Państwo, zbrodnie ukraińskich nacjonalistów, szowinistów i czerni nie powinny być zapomniane. Nie ze względu na to, że zbrodnie te muszą być pamiętane, rozpamiętywane ciągle. Zbrodnie te muszą być pamiętane przede wszystkim jako lekcja historyczna, obrazująca, do czego prowadzi promowanie i akceptacja ideologii nazistowskich, z których jednym z odłamów możemy określić banderyzm. Przyzwalanie i akceptowanie na występowanie symboliki banderowskiej, zarówno nawet w Polsce już teraz, gdzie mieliśmy incydent w jednym z sklepów w Krakowie, w formacjach wojskowych na Ukrainie, prezentowanie tych ludzi jako bohaterów przez licznych urzędników państwowych i wojskowych ukraińskich jest niedopuszczalne nie tylko ze względu na to, jakiego wsparcia udzielamy jako państwo i naród, ale ze względu na to, że ludzie ci, którzy dokonywali tych mordów, nie mordowali tylko Polaków, mordowali w zasadzie wszystkich, nawet Ukraińców wspomagających naszych rodaków i osoby z rodzin mieszanych. Pojednanie, jeżeli ma być trwałe i utrzymać ma się na lata, nie może być zbudowane na podstawach, jakich budujemy obecnie. Musi być zbudowane na skale, którą jest wiara Chrystusowa. Wiara ta wymaga od nas oraz od Ukraińców godnego pochowania wszystkich pomordowanych oraz Zadośćuczynienia, chociażby w formie normalnych przeprosin. Nie zgadzamy się, aby prezydent Polski w słowach, które powiedział do księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego, mówił o jakiejkolwiek polityce prowadzenia dialogu z widłami bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. Jest absurdalne i niedopuszczalne, żeby prezydent naszego kraju wspominał o narzędziach, którymi zabijani byli nasi rodacy, często brutalnie nabijani, jak również siekierami, piłami. Wiele z tych opisów możemy po dziś dzień spotkać w internecie. Niestety, nie jest to jedyny tego typu wybryk naszego prezydenta. W ostatnich dniach powiedział on o ofiarach ziemi wołyńskiej. Szanowni Państwo, ziemia wołyńska nie pomordowała nikogo. Zbrodni dokonali ukraińscy szowiniści oraz czerni. I musi to być bezpośrednio, brutalnie niestety podkreślone. Niestety określenie to jest porównywalne z określeniem o polskich obozach koncentracyjnych w zagranicznych mediach. Na taki język nie mamy prawa sobie pozwolić jako Polska, szczególnie na to, że próbujemy jakkolwiek pojednać się z narodem ukraińskim oraz opierać na współpracy z nim naszą pozycję w Unii oraz w Europie. Szanowni Państwo, kończąc tą konferencję, chciałbym wszystkich poprosić o uczczenie pamięci wszystkich pomordowanych, niezależnie od ich narodowości, a w szczególności naszych rodaków zamordowanych na Kresach, minutą ciszy.
Wieczny odpoczynek racz Panie Wieczny odpoczynek racz Panie Wieczny odpoczynek racz Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Szanowni Państwo, czy mają Państwo jakieś pytania?
Chciałbym zapytać, jak Konfederacja ustosunkuje się do wypowiedzi ukraińskiego szefa IPN w sprawie warunków, jakie postawił odnośnie ekshumacji. To znaczy, że jeśli powstanie pomnik poświęcony bezpośrednio, będą napisy poświęcone upowcom w monastyrze na wschodzie Polski, chodzi o około 50 morderców z UPA, wtedy pozwolą przynajmniej na część ekshumacji.
No drodzy Państwo, to jest przykład obłudy i niestety podejścia państwa ukraińskiego do relacji z Polską.
To jest, można powiedzieć, przebiegły sposób na to, by odmówić należnej nam ekshumacji. Zwłaszcza że ten przypadek, o którym przedstawiciel ukraińskiego IPN-u, na który się powoływał, jest bardzo zakłamany i przedstawiany w sposób fałszywy również przez stronę ukraińską. Moim zdaniem to również słabość państwa polskiego, którą obserwujemy w relacjach z Ukrainą, zachęca do tego typu wypowiedzi. Bo gdyby państwo polskie poprzez swoich przedstawicieli prezentowało zdecydowanie bardziej asertywną postawę służącą obronie interesów Polaków, jestem przekonany, że tego typu słowa by nie padły. Dziękuję. A teraz Konfederacja Wolność i Niepodległość wraz z działaczami, sympatykami składa kwiaty, by upamiętnić tą tragiczną rocznicę. Tutaj przy pomniku jest tablica, która odnosi się do tych tragicznych wydarzeń. To może stańmy sobie tutaj. Zapraszamy. Dziękujemy bardzo i zapraszamy. Działamy dzisiaj, rozdajemy tak, kwiaty. O której, Paweł?
No, o 15 mówił, że Daniel by był, tak?
Tak, to poczekamy na Daniela i o 15 gdzie się spotykamy?
Możemy tutaj, bo bardzo ważne miejsce, jeżeli przejdziemy w stronę ratusza, to jest w zasadzie największa koncentracja ludzi.
Czyli o 15 tutaj. Dobrze. Bardzo dziękuję.
Dobrze.